Michał Nogaś! I jeszcze raz oklaski dla Mógłbyś wstać na chwilę, Michał? Czy Państwo widzą, co Michał ma na sobie?
Jestem pingwinem.
On liczy na to, że pingwin zeżre mewkę.
Nie, po prostu mewa i pingwin to są przyjaciele.
Mewa i pingwin to są przyjaciele. I tego się trzymajmy.
Dobrze.
Jak nazwałbyś swój zawód? Jesteś panem od książek, krytykiem literackim, dziennikarzem książkowym. Czy twój zawód ma odpowiednik w obcych krajach?
Ma.
Proszę opowiedz o swoim zawodzie.
Moim zawodem jest czytanie książek i opowiadanie o nich.
Wszyscy tutaj mamy taki zawód. A coś głębiej?
A wszystkim za to płacę, oczywiście, chciałem ci przypomnieć.
W jednym z wywiadów powiedziałeś, do każdego pisarza podchodzę z ogromnym szacunkiem.
Update'uj się. No dobrze, dlatego podchodzę do was z szacunkiem.
Zawsze boję się kompromitacji. Ten strach mnie paraliżuje. Michale, na szczęście my z Ewą nie jesteśmy pisarkami, więc chciałyśmy ciebie zapytać, jak to jest z reporterkami? Czy ciebie paraliżujemy po prostu?
Nie, nigdy.
Czy się nas boisz?
Nie.
A co cię najbardziej przeraża w pisarzach?
Mądrość. No jeszcze nic nie powiedziałem.
Czy masz sposoby, które pozwalają ci przetrwać rozmowę? Na przykład taki wywiad z Wiesławem Myśliwskim w Szczebrzeszynie, którego byłam świadkiem i byłam naprawdę... Miałam duże chapeau bas do twojej umiejętności, do umiejętności przetrwania.
Ja będę zapisywał te myśli. Miałam dużo szapoba. Możesz zapisać, no? To nie była moja pierwsza rozmowa z Myśliwskim, więc ja wiedziałem, że on jest trudny, więc ja go trochę przy obiedzie tak ugłaskałem.
Upiłeś.
Powiedziałem mu mniej więcej, o czym będziemy rozmawiać. Na początku było trudno, bo on generalnie nie jest łatwym rozmówcą, dość zamkniętym w sobie i odpowiada półzdaniami.
Rozumiem, że go dobrze rozumiałeś.
<clears throat> Ale potem się tak, ja bardzo. Znakomity flow. Ale potem się rozkręcił do tego stopnia, że jak następnego dnia przy śniadaniu siedzieliśmy wspólnie, to podszedł i zapytał, czy jeszcze mnie z pracy nie zwolnili, że był taki wygadany.
A zdarzyło ci się mieć naprawdę takiego drętwego pisarza, który na przykład Coetzee, jako się go wymawia?
Kids.
Coetzee.
Mhm.
On jest podobno człowiek z drewna,
Niemowa.
No tak, on...
niemowa. Jeszcze nienawidzi rozmówców.
Tak.
Robić, tak?
Nie.
A na przykład co robisz, jak masz takiego rozmówcę, który bardzo dużo gada i chciałbyś już wejść na tory jakieś inne, a on gada, gada. Jak go zamykasz? Ludową muzyką?
Nie, mówię zawsze, że bateria mi się skończy w nagrywarce, już się przyspieszyć.
A jak w radiu na żywo to było?
No to jakoś oczami albo ręką, żeby został.
Oczami. A mógłbyś pokazać, jak to robiłeś?
Pamiętam taką rozmowę o książce Beksińscy, Portret podwójny.
A to nie trwa.
Która właśnie jeszcze była nagrywana. No i ja tam prawie tańczyłem kankana na stole, żeby ta kobieta, która wtedy miała białe włosy, postawiła kropkę.
Taka starsza pani musiała być.
On myśli, że tak, ale jest poważny dzisiaj strasznie.
No ale to ty jakoś taki jesteś, taki poważny.
No bo są poważne pytania, zapytaj mnie o coś wesołego.
Dobra, Michał, czemu ty nigdy nie mówisz źle o książkach?
Bo szkoda mi na to czasu.
Ale co to znaczy? Wisławie Szymborskiej i Barańczakowi nie było na przykład szkoda.
Ale mieli więcej czasu i mieli większe możliwości. A my żyjemy w takim świecie, w którym wydaje mi się, że niepowiedzenie o złej książce już jest karą.
O, słyszycie, pisarze i dziennikarze?
Piszesz coś?
Ale czy nie masz takiego poczucia, że są też pisarze, którzy, wiesz, dobrzy pisarze, których nic nie powiedziałeś i jest im przykro?
Piszę.
Jeżeli jeszcze żyją, to wciąż mamy nadzieję, że to się stanie.
Chodzi o to, że myśmy po prostu nagrały kilku pisarzy, których Michał nie zaprosił.
I oni mają, tych, co mają żal do ciebie, chodź się odsuniemy, ale trzeba zrobić cały ekran.
I to są...
Cały, Michał, oglądaj.
Znaczy ja też wstanę, żebym oglądał. 3,5 minuty, no dobrze.
Jakoś to wytrzymasz.
Pisarz.
Michale, ja by z Litwy, no ojczyzny mojej przyjechał, ale zaproszenia nie ma.
Мишка, моя жена, пишет книги, и я тоже пишу. Я к тебе хочу. Мишка, хочу к тебе.
Czy to było nagrywane?
To był maj. Była Saska Kępa w szalonym, zielonym bzem.
Jest u ciebie w domu.
To był maj, gotowa była ta sukienka, a noc się stawała dniem. Takie u mnie. Już zapisana byłam w programie. Białe koszule na sznurze schły. I się więcej nie odezwałeś. Michale, ty.
No cześć, Michał. No wiesz co? Chodź, chodź. Mówiłem, że przyjdę z chłopami, że Jagnę przyprowadzę, Antka Borynę, ty nic.
Ładne Kaszuby.
Obiecałem, że ziemię obiecaną ci przyniosę w zębach, ty nic. Nobla dostałem, nie dzwonisz. Ty.
Najważniejsze, ja mam taki test, chyba gdzieś o tym mówiłem w jednym z licznych wywiadów, tak? Że mam taki tekst kilkunastu, kilkudziesięciu pierwszych stron. Jak mi książka nie wciągnie, to chociażby mnie koniami rozrywano, to nie będę jej dalej czytał, bo po prostu szkoda mi czasu. Czasami są takie książki, na których ja się nie poznaję oczywiście, a mnóstwo osób przebrnęło 300 i na 301 coś się dzieje. Bardzo to szanuję, ale
A możesz podać przykład takiej książki?
Ulisses.
Ja nie sugeruję, że tobie ktoś płaci. A ktoś ci próbował kiedyś zapłacić?
Nie.
A nie próbowali cię przekupić?
Nie.
No i dawaj. Nie wierzę.
No nie daję, bo nie próbowali. No jak?
No jak nie próbowali?
No jak mieliby mnie przekupić?
No panie Michale, na przykład jak pan opowie o naszej książce przez godzinę w swoim programie, albo jak pan teraz obecnie w Agorze pokaże w telewizji naszą książkę, agorowej telewizji, naszą książkę, to po prostu, no nie wiem, kupimy panu wczasy w spa. Z żoną i córeczką.
To jest niezwykle ponętna propozycja, no.
Bierze pan? Bierze pan?
Złapałabyś się na to?
No jasne.
No a ja nie. Nie, no naprawdę uważam, że...
A są naciski przyjacielskie, no bo też się pewnie przyjaźnisz z wydawcami w końcu po tylu latach. Michał, słuchaj, taką słabą książkę wydaliśmy, jakbyś coś o niej powiedział, wiesz.
No znam się z nim. Nie. Wydawca by ci powiedział, że wydał sobą książkę?
Nie? Tak nie jest?
Nie.
No dobrze, jak wydawca albo osoba z promocji, którą bardzo lubisz, mówi: Michał, wydaliśmy naprawdę fajną książkę.
No to przyślijcie, to zobaczymy. O. No tak, no to, ale czytaj jak pisze.
Michał, gdybyś... Teraz będzie to żartobliwe pytanie. Michał, gdybyś miał być książką, to jaką?
A dobra, to był ten dowcip. O Jezu, grubą nie. On jest ciągle na diecie, ludzie.
Dajcie spokój. Proszę Państwa.
Ale nie chodzi czy przygodową, czy romantyczną, tylko konkretny tytuł możesz wybrać od Biblii do dzisiaj.
No myślę.
Tak wygląda myślący Michał.
Od Biblii do dziś?
Szybciutko patrzmy. Tak.
O matko. Mógłby być imieniem Róży.
Czemu? Bo lubię to imię. <laughs> To może Michał, chodź, ale będziemy odpowiadać za niego i wtedy będzie weselej, nie?
Dobra, błagam cię, Magda.
<laughs> Zobacz. Nie, dobra, czemu mógłby być Kiedyś byłam różą? To była piosenka.
Magda, to jest następne pytanie już.
Nie, mógłby być imieniem Róży. Czemu? Ewka, nie poddawaj się.
Przepraszam, czemu?
Bo to bardzo ładna jest opowieść, a najbardziej lubię, jak on zjadał te księgi i się zatruwał.
Nie zjadał, tylko on chyba przed palcem tam.
Na palcował i tam, tak.
A ty ślinisz palce przy przewijaniu kartek?
Nie.
Bo ty masz czytnik. Ślinisz czytnik?
Nie. Nie czytam na czytniku.
<laughs> Nie? O, to ciekawe.
Nie, bo nie można podkreślać, a ja muszę podkreślać.
Aha. I zapach, nie?
Ale, no ale tam trzeba się nastukać, tam jedno, drugie, trzecie.
Gdzie trzeba się nastukać?
W moim trzeba, no.
Michał, czy ty masz poczucie humoru na swój temat?
Tak.
Czy mógłbyś powiedzieć 5 żartów o sobie?
Ale nie wymyślam o sobie żartów, no bez przesady.
Naprawdę śmieszny. Ale anegdot z życia, że śmieszne ci się zdarzyło.
Anegdot taki zabawny. No, że takie coś śmiesznego.
Z tym sweterkiem w krzakach i tak dalej.
No.
Dobra, pomyślę.
To przynajmniej 3. Dobra, jedną.
No, ale muszę pomyśleć.
To myśl.
Ale będę myślał, jak będziecie ze mną rozmawiały dalej.
A umiesz tak?
Mhm.
Jezu!
Ale to już wiem, dlaczego ty osiągasz szczyty, umiesz myśleć, jak mówisz. Dobra, <laughs> ja na przykład tego nie umiem.
Na przykład, Michał, że masz, nie wiem, śmieszne nazwisko i ktoś sobie może tak żartować.
Moje nazwisko wszyscy myślą, że jest pseudonimem albo przezwiskiem, więc wszyscy do mnie mówią po nazwisku.
No, gaś. No.
Ostatnio nawet był taki mem, nie?
Nie gaś.
Nogaś to radio, takie rzeczy.
Nie gaś, a?
No przywykłem. No. Tak.
Znaczy, w tłumaczeniu na polski, nie gaś.
Dobrze, nie gaszę. Więc nazwisko tak, wszyscy do mnie mówią po nazwisku. Na początku, dawno, dawno temu myślałem, że to nie fajnie, a potem się przyzwyczaiłem.
A to jest śliczne, jak Rogaj z Doliny Roztoki, Nogaś z Doliny Lemurów.
Magda?
Jakiś jeszcze żarcik, Michał.
No Michał, o sobie.
O sobie.
No myślę cały czas.
Że coś głupiego powiedziałeś na antenie.
O tak, ale to wy wiecie, co chcę powiedzieć, prawda?
Nie,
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 nie, nie.
nie, nie, nie,
wiecie, znacie tę historię na
Nie, nie wiemy.
nie, nie.
Pojechaliśmy na 600-lecie bitwy pod Grunwaldem, była taka impreza. Wtedy jeszcze bez apelu.
Czyli tak na żywo szli, bez przygotowania.
Nie wołali do siebie. I pojechaliśmy z Agnieszką Szydłowską relacjonować wydarzenie pod Grunwaldem, gdyż był to ukłon w stronę naszego kolegi z radia, świetnego realizatora,
Walczył tam po prostu.
Michał, nie rozpraszaj się.
Tak Michał teatralnie, taka muszę zrobić, żeby się wszyscy śmiali, nie? Dlaczego?
który to <laughs> nasz kolega walczył tam z materią, ponieważ realizował dla Polskiego Radia w systemie Dolby Surround 5.1 relacje z tej bitwy, to znaczy przypinał nawet mikrofony koniom.
On chichot wewnętrzny przeżywa.
Chodziło o to, żeby było na antenie słychać naprawdę odgłosy.
I chachanie, żeby było przestrzenne, tak.
Ty mówiłeś coś o przerywaniu, nie? Wcześniej.
A, to nie pamiętam.
No właśnie. I pojechaliśmy tam z Agnieszką Szydłowską w piątek, bo to w sobotę była to 600-lecie i oni odtwarzali tę bitwę, co zawsze Polacy i Litwini wygrywają. Jakoś tak to się składa. I pojechaliśmy tam o
Po prostu zbieg okoliczności, tak.
Trudno się znaleźć.
świcie, to było w roku 2010, co ma znaczenie w tej opowieści, bo rok 2010 był tragiczny w historii współczesnej Polski i to był lipiec, czyli 3 miesiące po katastrofie i była wtedy awantura na Krakowskim Przedmieściu i tak dalej.
Tak.
No i nasza audycja wtedy zaczynała się o godzinie 13 i my od rana z Agnieszką Szydłowską i z kolegami z Jedynki siedzieliśmy na tym polu. Było 40 stopni w cieniu, a cienia nie było. Więc wczorajsze białe podkoszulki mieliśmy na głowie jako takie bananki, czy jak to się tam nazywa. No i pełni dobrej wiary zaczynamy tę audycję, opowiadamy różne historie i w końcu nagle wpadliśmy na pomysł, że będziemy relacjonować przebieg tej bitwy, żeby ci, którzy nie są z nami, mogli, którzy nigdy nie byli na bitwie, albo tam zginęli, mogli się dowiedzieć, jak się to skończyło.
Którzy nie byli na tej bitwie.
No i ja tak opowiadam, opowiadam, opowiadam i tak się podzielili. Jakie ty masz śmieszne skarpetki.
Podzieliliśmy się tak, że Agnieszka opowiada ogólnie, a ja o tym, co się dzieje <laughs> na tej bitwie, w czasie tej bitwy. I ja nagle mówię, że jesteśmy w tym momencie, w którym Ulrich von Jungingen przekazał polskiemu królowi dwa nagie krzyże. Jest lipiec 2010 roku, na krakowskim Przedmieściu jest walka o krzyż.
Dużo nagich krzyży, tak.
Więc, no dobrze, potem była druga taka historia, kiedy już naprawdę było gorąco, postanowiłem się podzielić ze słuchaczami informacją o tym, jak tam jest gorąco i powiedziałem, żeby Państwo sobie wyobrazili, jak jest gorąco w miejscu, gdzie my jesteśmy, a oni muszą walczyć, to powiem tylko, że koledzy z jedynki radiowej włożyli pod zbroję jednego z rycerzy dziś rano termometr i okazało się, że jest tam 60 centymetrów.
Więc okazuje się, że są pisarze, którzy składają ci hołdy w swoich książkach.
Nie tylko Czubaj, oczywiście.
Tak. Mniej lub bardziej ukryte hołdy. I myśmy je znalazły i teraz będzie tak, proszę Państwa, ja teraz po jednym, żeby nie zabić ludzi.
Po jednym, Magda, wiesz?
Tak. Proszę Państwa, to są cytaty z literatury.
O Nogasiu.
Ja zaraz o Nogasiu. Ja je rzucę, kto złapie, ten je przeczyta. Ja podam mikrofon, a Michał musi zgadnąć, z jakiej to jest literatury. Z jakiej książki po prostu.
Numer 4. Jest to
Już do pana lecę.
Tylko się nie potknij.
Michale.
Michał, Boże.
O właśnie, bardzo dobre hasło. Wszyscy wygaszają trójkę, nawet wy.
Michale, czemuż ty jesteś Michałem? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę. Lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mojej miłości, a ja przestanę pić z krwi Kapuletów.
No, myślimy, myślimy, tam kuleczka lata, zaraz wpadnie w dziurkę.
Romeo i Michał. Romeo i Michał, tak?
Michał i Julia, Michał i
Dobrze?
Michał i Julia.
Julia.
Ale brawo dla Michała rozpoznał. Michałskiego UJ-u.
Ja tylko chcę powiedzieć, że ja czuję się źle z tym, że Państwo w ogóle nie byli włączeni w rozmowę.
No.
Więc może byście coś z tym zrobili.
Taka jest konwencja tego programu. Jak to nie byli? Cytowali cytaty.
Państwo sobie zrobią własny program, to będą włączeni.
Tak.
Po pierwsze rzucałaś w ludzi kulkami, to jest podstawa.
Nie podlizuj się. Rzucałam kulkami, ale z literaturą.
Ale to dobrze, że to były z papieru kulki jednak, Michał, nie?
Tak, a nie z nosa.
Znaczy z nosa.
<laughs> Ja to lubię takie dowcipy.
Nie wierzę.